Grupa Polaków, którzy zaprosili do nas, do kraju kilkudziesięciu ukraińskich żołnierzy i zorganizowali dla nich leczenie oraz rehabilitację. Takiej pomocy potrzebuje tak wielu Ukraińców, że już szykowany jest kolejny turnus.
Dobry brat.
Monika Zalewska.
Tak jest.
Maksim ma dziewiętnaście lat, jest ukraińskim spadochroniarzem. Walczył z separatystami w obwodzie doniecko-ługańskim.
Зашивали
Z tej strony kula rozerwała udo, a z tej poszło zakażenie. Lekarze musieli oczyszczać ranę.
чистили как бы полностью все.
Trzy miesiące spędził w szpitalu. Parę dni po wyjściu dowiedział się, że ma szansę przyjechać na rehabilitację do Polski.
Daj się zepchnąć w górę.
Wiedział, że jeśli chce wrócić do sprawności, to musi to zrobić. To jego pierwsza podróż za granicę.
Плоховато насчет ноги, ну,
Na początku było słabo, ale bardzo się staram, żeby stan się poprawił. Chcę usprawnić nogi. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Od czasu, gdy został ranny, nie rozstaje się z mokrym ręcznikiem. O tym, co przeżył na wojnie, on i jego koledzy rozmawiać nie chcą.
Jak się zapyta, jak to się stało na przykład, że komuś e, tam przestrzelono nogę, to jest cisza, to jest takie milczenie.
W sumie w ośrodku rehabilitacyjnym Dobry Brat w Osieku do sprawności wraca dwudziestu ośmiu desantowców. Przyjazd zorganizował współwłaściciel ośrodka, który od lat prowadzi interesy z Ukraińcami.
Człowiek gdzieś czuje to, że oni biegali przed chwilą z tymi karabinami, że coś tam działali, a my teraz mamy ich tutaj i musimy ich przywrócić do zdrowia.
Najmłodszy ma dziewiętnaście lat, najstarszy czterdzieści. Rekordzista odniósł czterdzieści sześć ran.
Rany postrzałowe, złamania kończyn, czy też amputacje kończyn.
Dla żołnierza z amputowaną nogą właściciele ośrodka prowadzą zbiórkę pieniędzy na protezę. Jak widać, potrzebują też kul. Te najpotrzebniejsze rzeczy już udało się dla nich zorganizować.
Niekoniecznie rwą się do walki, oni rwą się do tego, żeby zobaczyć swoje rodziny, żeby przytulić swoje żony, dzieci. E, no, ma, przeżyli traumę jednak psychiczną i no, wojna kaleczy.
Andrzeja życie nie oszczędzało. W dwa tysiące ósmym roku pokonał ciężką chorobę. Podczas walk na wschodzie Ukrainy został ranny w obie nogi. Z rehabilitacji korzysta nie w stu, a dwustu procentach. Ćwiczy po godzinach.
Życie po raz drugi się do mnie uśmiechnęło.
Noga do przodu.
Nie są tłumaczy. Chcą uczyć się języka polskiego.
Dziękuję bardzo za pomoc.
Są wdzięczni Polsce i Polakom.
Сначала było
Zaproszone były tu czterdzieści trzy osoby, ale ze względu na stan zdrowia nie mogli przyjechać wszyscy.
Właściciele ośrodka kolejny turnus chcą zorganizować w przyszłym roku. Już szukają sponsorów i środków. Monika Zalewska, Wydarzenia.
Już.